Cześć kochani, Marek z tej strony z BestPalm.pl. Jestem u pana Tomka w Opolu. Dokładnie jak się dzielnica nazywa?
Groszowice, Opole Groszowice.
Opole Groszowice. <laughs> Jak zaraz zobaczycie, co tutaj rośnie, to po prostu rajtuzy pospadają, bo ogród się wydaje, że jest nieduży, a jak się okazuje, ile tutaj można roślin, że tak powiem, nasadzić i jaką zrobić z tego dżunglę, to jest aż po prostu nieprawdopodobne. Część roślin jest w gruncie, część roślin jest w donicach. Zaraz pan Tomek nam wszystko opowie, jak w ogóle się zrobiła historia tego ogródka. Lecimy po kolei. Tutaj mamy banany w gruncie.
W donicach.
Przepraszam, w donicach. I mamy Dasylirion też.
Tak jest. I rostrata mała w donicy jeszcze. To będą wsadzane w przyszłym roku do gruntu.
Aha, czyli one są z myślą o przyszły rok.
Tak. One będą.
A wiadomo już gdzie?
I jeszcze dokładnie koncepcji co do nich nie mam. Aczkolwiek no już jakieś zarysy są. Chyba bardziej z przodu pójdą, nie?
A, z przodu, bo tam jest jeszcze miejsce.
Przed dom. Tak, bo tam jeszcze juki są.
Mhm.
Bo tam juki rosną już, nie?
To zaraz tam pójdziemy, jak tutaj pokażemy. Lecimy dalej. Tutaj mamy kordylinę.
Tak, Red Star.
I ona w donicy gdzie spędza zimę?
W pomieszczeniu trzymam w temperaturze tak plus 10, plus 12, plus 15, w zależności od...
A będzie do gruntu szła kiedyś?
Nie, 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 nie.
Nie, w ogóle. Nie ma takiego pomysłu.
Red Star raczej nie nadaje się, nie?
Okej.
Do gruntu, bo on potrzebuje mieć na plusie cały czas temperaturę.
Mhm. Czyli kompletnie niemrozoodporna.
No nie nadaje się na mróz.
Tutaj mamy w Waszyngtonie.
Tak jest.
Waszyngtonia robusta, nie?
Tak, w tym roku posadzona, w zeszłym kupiona, zimowała w donicy. Przez pierwsze 3 miesiące nie wypuściła ani jednego liścia.
Przez pierwsze 3 miesiące w gruncie, tak?
Tak, nie wypuściła ani jednego liścia, już się martwiłem o nią. Po czym nagle zaczęła puszczać liść za liściem.
A czy jak ją pan posadził, to że nie wypuściła, a nie straciła tych, co miała?
Nie.
Bo nieraz też tak jest, że traci te, co miała.
Nie.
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 Okej. Bardzo ładna. I w tym roku jak będzie zabezpieczana?
Będzie zrobione z rusztowania i takiego pokrowca domek dla niej, nie? Ogrzewanie.
Aha, czyli farelka jakaś, coś na tej zasadzie, tak?
Foreleczka powinna być taka malutka, nie? 200-watowa, to wystarczy w zupełności. Z termostatem oczywiście.
Mhm. No i tutaj mamy prawdziwy rarytas. To wyjątkowo rzadko w Polsce coś takiego można zobaczyć.
Tak, to było moje marzenie.
Niech pan opowiada, co to jest.
To jest hybryda Buti i Siagrusa, nie? Czyli to jest mule palm.
Butiagrus, niesamowity.
Buti Agrus. No, takie było moje marzenie, żeby tą palmę
No i marzenia trzeba spełniać, no po co żyjemy?
mieć. No i ją mam. I rośnie.
Posadzona w tym roku.
Tak, w tym roku posadzona.
I mówi pan, że sporo wypuściła, nie?
Tak, ona już wypuściła praktycznie Miała trzy liście w pełni rozwinięte.
Mhm.
Jeden dodatkowo ten z tyłu co jest i całe to co tu w środku to jest świeże, tak.
Wszystko poszło. Pan stanie przy niej, ja pokażę, jaka ona jest duża. Bo dopiero, o, teraz widać. Ha! Ciekawe. I tutaj mówi pan, że dla niej już będzie poliwęglan.
Tak, dla niej będzie poliwęglan. No, skorzystałem z doświadczeń tu europejskich hodowców, którzy posiadają już tą palmę i zalecali wszyscy jednak, żeby ją trzymać w budzie z poliwęglanu.
Czyli poliwęglan plus ogrzewanie.
Tak.
Okej, o, tu jaka ładna. Agawa Victoria.
Tak jest, od pana zresztą.
<laughs> Piękna, naprawdę.
No, to było też moje marzenie.
To też w tym roku, nie?
Tak jest i też się spełniło.
I ona będzie też w pomieszczeniu, rozumiem.
Tak, ta agawa będzie w pomieszczeniu. Ona wytrzymuje niewielkie spadki temperatur, aczkolwiek no...
To w tym pomieszczeniu, co tu widzimy?
Tak.
Tutaj to jest teraz zrobiony remont. Patrzcie, jakie będą piękne szklane drzwi. Dodatkowo, no to jest pomieszczenie dla roślin, rozumiem, tak?
Tak, typowo dla roślin.
Niesamowite, zobaczcie.
Żeby je zimować.
To się nazywa zamiłowanie. Jest pomieszczenie ekstra dla roślin. Tutaj jakieś pomniejsze roślinki sobie stoją. Tu widzę agawy.
A to przywiozłem, agawy z Teneryfy w zeszłym roku.
Mhm.
Były takie sadzoneczki malutkie.
Mhm.
Te trzy, nie? A tam jest, jedna to jest Ovatifolia, a druga to jest bodajże Havardiana.
<clears throat> Tutaj mamy Esperolae parviflora.
Tak.
Ona pięknie kwitnie.
Też ją trzymam w tym roku w donicy. Jedną małą sztukę mam w gruncie, ale to z przodu domu, bo chcę ją przetestować, jak ona zniesie, bo też no, gdzieś tam czytałem, że jednak nasze warunki ciężko znosi w gruncie, ponieważ lubi przegnić.
Mhm. Wilgoć. Mhm. Wilgoć. Musi mieć sam piach praktycznie.
Lubi przegnić. Mimo daszku potrafi przegnić, nawet w samym piasku.
Tak. No to już w ogóle.
Nawet tak słyszałem, nie?
Ja swoją jeszcze posadzę w tym roku, bo jedną jeszcze nie miałem czasu. Teraz ją posadzę prawdopodobnie w tym tygodniu i będę sprawdzał. W samym piachu ją będę sadził. Zobaczymy, jak to się będzie zachowywać. Tutaj mamy Wagnerianusa, tak jak pan powiedział, niezły wariat, nie?
Tak, wariat on w tym roku wypuścił co najmniej 14 liści i cały czas idzie jeszcze, cały czas wypuszcza, nie? To praktycznie liść za liściem, nie? Był okres taki, że potrafił liścia w tygodniu wypuścić.
14 liści. Nieźle to idzie, naprawdę.
Ona, jak ja ją kupowałem u pana, miała 4 liście i piąty dopiero wychodził w zeszłym roku.
Mhm. I to było w zeszłym roku.
Tak.
I w zeszłym roku puszczał jakieś liście?
Tak, parę wypuścił, nie?
Mhm.
Chyba 3. No, ale to tak było niewiele, nie? No a w tym roku jak już poszedł, to jak wariat, nie?
Mhm.
Trachycarpus wagnerianus. No naprawdę warto mieć, to chyba nie trzeba jakoś specjalnie...
Bo on był gdzieś taki.
No. Pień, nie?
Tak, taki pień. No tyle poszło do góry, nie?
Elegancko urósł, naprawdę.
Idzie jak wariat.
Tutaj mamy taki kącik pustynny specjalny, prawda?
Tak.
Te rośliny, które siedzą w doniczkach, będą w doniczkach?
Tak, to co jest w donicach to będzie pochowane, a to co jest w gruncie wszystko zostanie tutaj.
Mhm.
Już mam konstrukcję przygotowaną.
Mhm.
Będzie to zadaszone w całości. Muszę jeszcze tylko kupić poliwęglan do tego, nie? I na dach.
Całe to będzie zadaszone?
Tak.
Aha, to tego się nie spodziewałem.
Całe będzie zadaszone pod jednym dachem.
Czyli te rośliny będą tu stały, tak?
Nie, nie. Kaktus, to co jest w doniczkach będzie wyniesione do pomieszczenia.
Aha, bo będzie za zimno po prostu im.
Tak, no to nie są zimnolubne rośliny te w donicach, więc no...
Aha. Rozumiem. Czyli mamy tak, piękną jukę rostratę.
Tak, to jest z zeszłego roku już.
I czy ona była w zeszłym roku jakoś zabezpieczana?
Tylko daszek.
Tylko daszek. A jak było zimno? Było jakiś duży mróz?
Coś koło minus 19.
Tutaj minus 19 tu było?
Najzimniej, tak. Tak, jednej nocy było minus 19, nie?
Ja dziękuję.
Raz było tak, że miałem minus 16 i siadło mi ogrzewanie, znaczy prąd mi korki wywaliło, nie?
Mhm.
I całą noc nie było nic ogrzewane, nie? Dopiero się skapowałem rano.
No ale ta w ogóle i tak by nie była ogrzewana, nie? Nie było takiego planu.
Tak jest, tak.
Tu z tyłu mamy jukę hydrę. To
Tak. Kwitła w tym roku.
jest hybryda rostraty z thompsonianą. Czyli w tym roku zakwitła, ma dwie głowy. Bardzo ładnie wygląda. Ale to po prostu niesamowite.
Tak, to mnie urzekło.
Ale pięknie wygląda. Juka linearifolia.
Tak jest.
I tu pan Tomek mówi, że to wszystko to, co jest, co widzimy na górze, to wystrzeliło w tym roku.
I się rozchorowałem na nią. Tak, w tym roku. Tak.
Ja pierniczę. Wygląda to po prostu zjawiskowo. Tutaj mamy jukę filiferę.
Tak, to jest demon wzrostu.
Ona...
Ona w zeszłym roku rosła w donicy.
Mhm.
Jak ją kupowałem, była taka malutka.
Mhm.
Dosłownie taka.
Mi Javier mówił na plantacji, że one strasznie szybko rosną.
No i w donicy rosła w zeszłym roku i teraz w gruncie w tym roku jak ją sadziłem, też zasuwa. No Tak.
Czyli w donicy też szybko rosła. I tak, i tak.
Tak.
I ona też tutaj będzie pod tym zadaszeniem.
Tak jest.
Tutaj mamy małego trachycarpusa
Tak, to jest Nainital.
na inital. Tutaj mamy daktylowca.
Tak, ten daktylowiec w zeszłym roku był kupiony taki, no że tak powiem, półka śmierci, miał 2,5 liścia.
A, ale jak widać radzi sobie.
Tak, no musi.
I on zimą stoi w pomieszczeniu.
Tak.
A ta kordylina?
A to udało mi się nabyć w tym roku. Nie miałem takiej barwy, więc po prostu no, spodobała mi się i mówię, a czemu nie?
No właśnie widzę, jakaś nietypowa taka. <laughs> No właśnie, czemu nie? Tak to jest z tymi ludźmi, którzy lubią kwiaty. Tutaj mamy duży trachycarpus fortunei. Też mówi pan, że sporo liści powypuszczał.
Tak, w tym roku wypuścił dość sporo liści. No mówię, no martwiłem się trochę o niego, ale no starałem się dbać, nie?
Ale dał radę.
Starałem się dbać, bo on praktycznie był bez korzeni. No i jednak udało się, nie rośnie.
Wygląda teraz super. Te liście takie twarde wyglądają, nie?
No jakoś tak dziwnie ma krótkie te ogonki liściowe, nie?
Tak, krótkie ogonki liściowe.
Jest jakiś taki inny trochę.
Ale bardzo fajnie to wygląda.
Inny. Być może jakaś też hybryda.
I tu z nim mamy kordylinę.
Ale gruby pniak. Tak, obok niego wsadziłem taką małą, małą kordylinę w zeszłym roku, no i też zasuwa.
I ta kordylina, tak jak pan opowiada, jest tutaj z nim w rusztowaniu sobie siedzą. To jest takie w sensie rusztowanie warszawskie, tak?
Tak, tak. Zimują w jednym... Tak, tak. Metr na metr, nie? Do tego taka specjalna plandeka, nie?
Mhm. I ta plandeka utrzymuje ciepło?
Uszyta.
Jak się tak?
Tak.
Trzyma to ciepło. To nie to, że zwiewa.
Tak, znaczy to jest... To nie jest plandeka, to jest uszyte taki pokrowiec z agrowłókniny i folii bąbelkowej.
Aha. Aha, rozumiem. Agrowłóknina.
I on przez to właśnie, że są te bąbelki, trzyma temperaturę, nie?
Ale to ma jakieś wietrzenie? No bo folia bąbelkowa nie przepuszcza.
Jest zamek i sobie jak trzeba, to otwieram i się wietrzy.
Aha. Aha, czyli co jakiś czas pan otwiera, jak jest ciepło.
Tak, na całą długość rozchylam i się wietrzy.
A, rozumiem. Tutaj mamy orzeszki.
A nie, to jest hibiskus.
A ja myślałem, że to orzechy.
Pąki kwiatowe.
O kurde, wygląda jak orzechy laskowe.
Podobne, podobne to.
Naprawdę.
No można się pomylić.
Dałbym sobie głowę uciąć. Mówię, orzechy laskowe rosną. A to jest hibiskus. I on rośnie w gruncie?
Tak.
To jest roślina, która u nas może rosnąć?
Tak, tak. To normalnie rośnie, bo to są różne odmiany hibiskusów. Jedne się nadają do nas, a drugie nie, nie.
Drugie nie, wiadomo. Tak jak palmy, nie? Jedne są bardziej odporne, drugie mniej.
Drugie mniej.
Co tutaj mamy?
No to Lasiokarpa jest. To też tak kupiłem taką malutką dosyć, nie? I sobie rośnie, ona jest w donicy.
Mhm. I też będzie w tym pomieszczeniu.
Tak, tak, tak. Zimowała w zeszłym roku w tym pomieszczeniu i w tym roku też będzie zimowała.
Tutaj mamy bananowca. Jaki to?
No to zwykły ten Cavendish taki, na którego wszyscy narzekają.
Aha.
Dwarf Cavendish, nie?
Czemu narzekają?
No bo to jest... lubi zdychać strasznie, nie?
Tak?
Tak, tak, tak. No ale rośnie.
To nawet nie wiedziałem.
I też od zeszłego roku ja go kupiłem w Biedronce, miał może, nie wiem, z 10 centymetrów.
Ale on cały czas na dworzu stoi, nie? W sensie latem, no.
Latem tak. Tak, latem tak, nie?
I często są podlewane bananowce?
No bananowce z reguły jak były te upały codziennie.
Codziennie.
Tak.
Te rośliny, które tam zaraz do nich podejdziemy też?
Też, kolokazja, alokazje przy bananowce tak codziennie.
Codziennie. Tutaj jest
Niektóre musiały być nawet 2 razy dziennie lane.
dwa razy dziennie?
Też.
Tutaj mamy Trachycarpusa, od którego zaczęła się pasja ogrodowa. Tak?
No tak, no zobaczyłem go, spodobał mi się i tak go mówię, kupię.
Pierwszy. Wklejony, chciałem powiedzieć, wsadzony jest w taki krąg. To jest krąg betonowy?
Tak, to jest betonowy. Ten krąg tutaj po prostu stał od niepamiętnych czasów. No i swego czasu używałem go jako kompostownika do trawy skoszonej, nie?
Mhm. A teraz służy jako donica taka.
A teraz jako donica.
Tylko że nie ma dna.
Nie ma dna.
No.
Nie ma dna, także ja podejrzewam, że tam już poniżej tej donicy z metr korzeń poszedł jak nic.
Na pewno.
Jak nic podejrzewam.
Ale tak jak pan mówi, żona nie była przekonana na początku, że to się uda.
No,
<laughs> Niedowierzanie.
miała pewne obiekcje, no aczkolwiek no, że się da.
Okazało się, że jest okej. Tutaj mamy pięknego bananowca.
Tak, to jest Ensete Ventricosum Green.
Mhm.
W zeszłym roku rósł w donicy, w tym roku w gruncie. No już gdzieś około 2,5 metra wysokości ma, może więcej.
Ale ładnie wygląda. Niech pan stanie może przy nim. Zobaczymy. Co z tymi bananowcami pan robi?
Obcinam liście, nie, oprócz szczytowego, do donicy i do piwnicy na zimę.
Mhm. Aha, czyli one już nie są w tym pomieszczeniu tutaj.
Nie.
A czemu do piwnicy, a nie tutaj?
Znaczy, najpierw wyląduję na jakieś 2 tygodnie do szklarni jeszcze.
Aha, bo jeszcze jest szklarnia. Mhm.
Tak. A później ląduję w piwnicy. W ciemnym pomieszczeniu, tam sobie na sucho, bez wody zimuję.
Żeby nie rósł.
Tak.
Okej. Tutaj mamy następne. Co to takie ładne z takimi liśćmi przepięknymi?
Alokazja. Tylko nie pamiętam właśnie jaka odmiana.
Alokazja.
To tak spodobała mi się, to taką kupiłem w zeszłym roku. Taka była bez donicy, nie? Jak ją kupowałem w zeszłym roku.
Mhm.
No to też gdzieś z półki śmierci w markecie mi się udało jakoś ją ściągnąć.
Rozumiem. Odratowuje pan takie trupy nieraz jak się trafią.
Tak, tak, tak.
No i dobrze, pewnie, że tak.
A jak się trafi, to parę groszy.
Ale ładne liście ma.
Ja podejrzewałem, że ona będzie no ze 2 lata rosła do tej wielkości, ale widać, że
I to jest na tej samej zasadzie, że tak jak bananowce? Że liście pan obcina i wynosi?
też, bo stare po prostu opadają, żółkną, nowe, tak jak widać, o ten wyszedł nowy, bo tutaj są w sumie dwie.
Mhm. A ten jest przepiękny. Jest taki kolor ładny.
One są w sumie dwie, nie? No tutaj następnego wypuszcza ta wielka, nie?
Mhm. Mhm.
I ten będzie liść jeszcze większy od tego, nie?
Ja dziękuję.
Więc to no dość ładnie rośnie.
Czy one wytrzymują jakikolwiek mróz?
Nie.
Nic.
Nie, to ona będzie zimowana w domu.
Czyli każdy najmniejszy przymrozek ją zabija. Tak jak z bananem.
Tak, tak. Ona będzie zimowana w domu, ona okno południowe, nie?
Okej.
Basio będzie, w gruncie zostanie.
No tam jest z tyłu basio. Nie widać go aż, ale jest.
To jest jednoroczny.
<laughs> Jednoroczny. Nieźle.
No, ten Maureli rósł w zeszłym roku w donicy.
W tym roku poszedł w grunt. No i to tak samo jak ten zielony nie wyląduje.
Trochę się tego zbiera później na zimę do wynoszenia, nie?
No, coraz więcej, tak, już zaczynam się trochę bać, nie?
<laughs> Tutaj mamy następną część tego cudownego ogrodu.
A tak, to alokazję od Krzysia z Fanpalm.
Pozdrawiamy cię, Krzysiek, jeśli oglądasz.
Tak, Krzysia pozdrawiamy. Hej Krzysiu, zaraziłeś mnie swoimi alokazjami.
Tak. Właśnie. I bananami pewnie też.
Tak, dokładnie.
Jak ja u niego pojechałem nagrywać film i to zobaczyłem, to aż nie wierzyłem, że tak może być.
No chciałbym tam właśnie kiedyś do niego pojechać i zobaczyć, jak to wygląda.
Nie jest daleko, polecam.
Może się uda.
To są basio, nie?
Nie, to jest Red Tiger Sikkimensis.
Nie? Aha, Sikkimensis, okej.
On też będzie zimował w gruncie w tym roku. W styropianowej budzie z ogrzewaniem.
Jeszcze raz, gdzie będzie zimował?
W styropianowej budzie tutaj, tak, z ogrzewaniem, nie?
Tutaj? Aha. No to już jest wyzwanie.
Tak, te kolokazje, jak widzicie u Krzysia, czasami takie malutkie, no to taką malutką wkładałem w tym roku do gruntu. No a teraz widać, jakie to jest
No.
w jednym sezonie.
Piękne. A czy te kolokazje, czy one kwitną? Czy to ma kwiat?
Tak, potrafi kwitnąć. Potrafi kwitnąć.
Ale u nas w Polsce też zakwitnie?
Tak, tak. Kwitły mi w tym roku niektóre.
A to?
To jest też kolokazja. Taka jak widać właśnie łaciata, nie?
Mhm. Czyli to kolokazje potrafią mieć różne kolory.
Tak, tak, jest bardzo dużo odmian. No Krzysiu tu jest specem i
Mhm. A orientuje się pan, gdzie one naturalnie rosną? Skąd one w ogóle pochodzą?
szczerze powiedziawszy, jakoś mnie to nie interesowało specjalnie, nie?
Ciekawy jestem. Muszę gdzieś to sprawdzić. Gdzie to naturalnie rośnie, te kolokazje?
Ale to gdzieś mi się wydaje, że Oceania.
Aha.
Oceania, Ameryka Południowa też jakieś odmiany ponoć. No takie.
Sprawdzimy. A poza tym
Są bardziej takie rośliny tropikalne, nie?
pod filmem, jak ktoś będzie oglądał i ktoś wie, to niech nam napisze.
No tam mam jeszcze Larcida też zielonego, nie? On też rósł w zeszłym roku w donicy w tym roku.
Ten bananowiec, tak?
Tak, tak.
Jak się nazywa?
To jest Ensete ventricosum Larcid.
Aha.
Rósł w donicy, a w tym roku w gruncie pierwszy raz.
Fajnie.
Nie mogłem go w zeszłym roku posadzić do gruntu, ponieważ był tu remont i tak kupowałem rośliny i sadziłem do doniczek, nie?
Mhm. Ale w gruncie inaczej rośliny rosną, nie?
O wiele.
No właśnie.
To jest naprawdę...
Zawsze to ludziom tłumaczę.
Ja się nie spodziewałem, że to tak porośnie i że to się zrobi tak, że za przeproszeniem taka dżungla, bo gdybym wiedział, to bym trochę inaczej to posadził.
No tak, teraz...
A ja mówię, bo ja mam dość krótkie doświadczenie, bo to jest generalnie rok z haczykiem, jak ja to, że tak powiem, się tym zajmuję, nie?
Mhm.
Co prawda mam jedną jukę już od 10 lat w gruncie, jako taką małą sadzoneczkę kupiłem tam z przodu, nie?
Mhm.
No ale...
Zaraz do niej dojdziemy. I co tutaj dalej mamy?
No tu posadziłem sobie kanny.
Mhm. Czy te kany je się wykupuje też?
To jest tak. Tak, tak, na zimę się je wykopuje.
Tak mi się zamarzyła taka duża kanna, nie? No i też przerosła trochę.
To są te tutaj z przodu, czy te z tyłu?
I te z przodu, i te z tyłu, nie?
Aha.
Ta z tyłu to jest Musifolia Grande.
No właśnie jakaś inna odmiana, nie?
Tak, ona rośnie taka wysoka, nawet do 4 ponad metrów potrafi wyrosnąć, nie?
<laughs> Niezła dżungla, naprawdę ma pan tu niezłą dżunglę. Wygląda to niesamowicie.
No jakby ktoś zobaczył, jak to wyglądało w maju, jak ja to sadziłem, nie, to by nie uwierzył, że to takie porośnie, nie?
Mhm. W tym maju.
Tak.
I taki jest efekt.
Tak.
Ja. Nie ma pan zdjęcia?
Gdzieś powinienem mieć.
Fajnie jakby pan wysłał, abym wkleił film, co się stało przez...
Gdzieś miałem.
Ile mamy od maja? 4 miesiące, jest wrzesień dopiero.
No. Ten bananowiec w gruncie rośnie, ten jeden basio od zeszłego roku.
Mhm.
Był w takiej budzie styropianowej ze słomą zimowany, nie? Taki bunkier mu zrobiłem.
I teraz też tak będzie?
Tak.
Mhm.
Przezimował bez problemu, bez dogrzewania, bez niczego. No sam pień, tak, sam pień się zimuje, nie?
Bez dogrzewania? Mhm.
Styropian, słoma, stretch.
Aha, ale wypełniona słoma po brzegi, nie?
Tak.
Po sufit, że tak powiem.
Dokładnie.
Okej, co tutaj jest? To też jest ta kolokazja?
Tak, to jest gigantea, to jest... W sumie to ja nie jestem pewien, czy to jest gigantea, czy nie. Ja kupowałem to jako giganteę. No strasznie, że tak powiem, dużo odrostów ma. Jakby ktoś był chętny z okolic Opola, to chętnie podaruję.
O, słyszycie? Jakby ktoś pod filmem, pan Tomek z chęcią podaruje, jak ktoś by chciał taką roślinkę.
No udało mi się też doprowadzić, że tak powiem, do gigantycznych rozmiarów kolokazję Black Steam. No jeszcze większej nigdzie nie widziałem w Polsce.
Mhm. Jak ktoś ogląda i powie, że gdzieś widział <laughs> większą, to niech mówi gdzie.
I gdzieś bardzo chętnie bym chciał zobaczyć właśnie, jakie to duże jeszcze może wyrosnąć.
A wejdzie pan tam? Da się jakoś wejść, żeby zobaczyć?
Tak, tak.
Bo tak...
Tak, mogę wejść.
O, proszę. <laughs> Ale dżungla. Naprawdę, wygląda to po prostu zjawiskowo, jak w jakimś takim kraju bardzo, bardzo tropikalnym.
No, Krzysiowi jak wysłałem zdjęcie, no to sam był w szoku, mówi, że no takiego giganta to nie widział, nie?
Tej odmiany.
Tak.
<laughs> Nieźle, naprawdę.
A kolokazja też od niego w zeszłym roku była kupiona. Udało mi się ją w dość fajnym stanie przezimować, bo taka duża była, nie? Z donicą, więc no też może dzięki temu też później tak pocisła do góry, nie?
Wielkie gratulacje, naprawdę, za takie coś.
No. Ten Maureli rósł w zeszłym roku w gruncie, ale rósł tam.
Mhm.
Posadzony od niechcenia po prostu. No i to jest też drugi rok w gruncie, no i gdzieś jakieś 3 metry ma, no.
I tak jak tutaj zauważyłem, podsypuje pan skoszoną trawą je.
Tak.
Ale nie wszystkie rośliny, tylko te.
Nie, kolokazja, alokazja, bananowce, to tak, nie?
Mhm.
To dobrze na nie działa.
Tutaj mamy cykas pancihuaensis i on będzie w gruncie w przyszłym roku, tak?
W przyszłym roku ląduje w gruncie. Jeszcze nie wiem gdzie, ale no, musi się znaleźć dla niego miejsce.
Najbardziej odporny cykas jaki jest. Ja swojego testowałem, na razie nie wypuścił żadnych liści, zostawiam go w gruncie. Dalej zobaczymy, bo nie co rok wypuszcza, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj mamy jeszcze małą Waszyngtonię, która rośnie sobie w doniczce.
Tak, tutaj jest jeszcze jedna juka.
O, jeszcze jest juka, proszę, perikuloza.
Tak, tak jest. Ona, no jako że ona nie znosi zbyt niskich spadków temperatur, ona zostanie w donicy i będzie tam w pomieszczeniu zimowana. Jednak
Z tego, co ja czytam, to nawet ona minus 12 wytrzymuje.
minus 7 z tego, co się doczytałem. Chyba że się źle doczytałem. A nie wiem.
Także mnie się wydaje, że ona wytrzymuje sporo.
Być może po prostu spróbuję, bo filiferę zimowałem w szklarni na sucho, nie, w donicy.
Mhm.
I przeżyła bez problemu. Więc wsadzę ją może właśnie tak zobaczę, jak będzie reagowała na temperatury w szklarni na sucho.
Mhm.
Jeżeli przetrzyma, nie, to być może ją wsadzę i do gruntu.
No tak, na sucho najlepiej testować. U mnie juka filifera rośnie dwie zimy bez żadnego zabezpieczenia. Nic.
Nic, kompletnie. Tylko że pan tam ma zadaszenie jednak, nie?
Tak.
I trochę nie kapie tak.
No takie, ale to jest takie, nie no jak zacina, to zacina, normalnie.
Mhm.
No wilgoć jest cała z powietrza, wszystko, nie? Ja się dziwię, że ona rośnie, ale rośnie, z tym, że rośnie wolno. Naprawdę wolno. Jak na jukę filiferę, to z tego, to nie wiem ile urosła, z 20 centymetrów, może mniej nawet.
Tutaj to ta zapieprza tam u mnie, to ja nie wiem.
Idziemy jeszcze przed dom zobaczyć jukę, tak?
Co?
Przed domem jeszcze jest juka.
Tak, tak, tam kilka jest.
No to idziemy.
O, a tutaj mamy nowy nabytek dzisiaj świeżo przywieziony.
Tak jest, przywiozłem w samochodzie specjalnie.
Żeby <laughs> się nie zmarnowało.
Ale piękna jest, naprawdę. Kawał agawy.
Tak, lubię te kłujące. Oj, strasznie się pokłułem, jak to sadziłem.
Lecimy tutaj zobaczyć.
No, tutaj jest faksoniana.
O! Tak.
To jest bardzo kłująca juczka, sztywne liście.
Ona też z tego roku?
Tak, to jest z tego roku. No i ta treculeana, w której się zakochałem,
Ale ładna. Ale jest piękna.
też jest z tego roku. No i to będzie nad tym postawiony taki mały foliak, nie?
W sensie nad całością?
Nie, nad tymi dwoma jukami tylko.
Nad tymi dwoma. Zamierza pan je dogrzewać?
Nie.
A gdyby było minus 20?
Nie.
Też nie.
Nie.
Okej. I tutaj jeszcze mamy.
Tak, tutaj to jest mój pierwszy w sumie egzotyk. Taką sadzonkę kupiłem tej gloriozy wariegaty 10 lat temu. Ja wiem, jaka ona była duża, no.
Mhm.
Połowę może z tej.
Mhm.
No i rosła, latami rosła. Parę lat tak ją, no, niespecjalnie o nią dbałem, nie, no tylko obcinałem te suche liście co roku.
Ale rosła w gruncie?
Tak.
Aha.
No tu cały czas w tym samym miejscu rośnie. Przeżyła zeszłoroczny remont. No i wszystko było ładnie z nią, nie? Miała naprawdę piękne korony, duże, zielone. Pierwszą zimę zimowała pod daszkiem.
Mhm. To daszek jej zaszkodził?
Nie wiem.
Ale może, no różnie może być. Ale to był sam daszek.
Tak, sam daszek. Nie wiem. I nagle ni stąd, ni zowąd zaczęły te liście wszystkie jej robić się takie suche, brązowe.
Mhm. Bardzo dziwna sytuacja, nie?
Ja już w lipcu i w sierpniu do niej podchodziłem, bo mówię, kurczę, wypuściła tyle tych odrostów, wezmę ją, zetnę.
Mhm.
Ale teraz jakoś to było koniec sierpnia, patrzę, że coś ze środka zielonego wychodzi, nie?
Mhm.
Mówię,
Czyli rozumiem, że ona teraz wygląda lepiej.
tak, bo ona nie miała żadnego zielonego liścia.
Nic.
Tu wszystko było suche.
Bardzo ciekawa sytuacja, naprawdę.
Takie były tylko te do połowy suche i mi się wydawało, że ona już...
I ona tyle zim tu rosła, bez żadnych zabezpieczeń, nie były mrozy, nie?
Tak. Bez niczego. Gdzie? Ja jej nawet nie parę lat jej nawet nie nawoziłem, tam trochę popieliłem przy niej.
I nic.
I tyle było, nie? No, dosłownie jak chwast rosła, nie?
Mhm.
No. Nagle zaczęła wypuszczać, tak jak mówię, ze środka te zielone, więc mówię, będzie dobrze.
Pewnie, że będzie dobrze.
Nie ścinamy, zostawiamy i w tym roku jej nie przykrywam.
No i słusznie, bo jak widać, coś się wydarzyło dziwnego, nie?
Coś, nie, no coś może być na rzeczy. Tu jeszcze taką małą w tym roku dosadziłem sadzonkę, jak zobaczyłem, co się dzieje, nie?
Mhm.
A to ta zwykła glorioza.
Mhm.
No i mówię, kurczę, bo nie wiem, co z tym będzie, nie? Czy będę to wycinał, czy nie. No ale okazało się, tutaj taki jeszcze boczny odrost był, też zaczął wypuszczać jak dziki.
Ładnie, naprawdę. Wygląda to dziko.
I ja mówię, więc kurczę, jak puściło, tak zostawiam, niech se rośnie.
Przejdziemy się jeszcze. Tutaj jest trekuleana, faksoniana.
No i tutaj też są jeszcze plany nasadzeń i zmiany pewnych, nie?
No ja właśnie chciałem się pytać, jakieś plany są?
Ale tak, ale to mówię, na razie rodzi się mi w głowie, nie? Będę miał czasu w zimie dość sporo na to, więc...
No właśnie, też się spotkałem właśnie u jednego klienta z Opola, że mówił, w zimie będę miał dużo czasu, to będę kombinował.
No trzeba główkować troszeczkę, żeby mieć zajęcie, tak?
No tak. Tak to wygląda u pana Tomka w Opolu. Niezła dżungla. I to na takim naprawdę niedużej powierzchni można zrobić taki piękny ogród.
Tak, no bo tutaj w sumie, no to co tutaj może być, ja nie wiem, 4 ary może, tak? No jeszcze w szklarni mam bananowce takie kolorowe,
Mhm.
odmiany takie, tak, odmiany takie no dość Unikatowe, nie?
Idziemy zobaczyć? Aha, nietypowe.
Tak. One w tym roku są w szklarni, ponieważ w tym roku je kupiłem i dopiero, że tak powiem,
Mhm.
przechodzą swój rozwój. W przyszłym roku wylądują albo w donicach na dworze, albo w gruncie.
Mhm. To są te, które tutaj widzimy.
Tak, tak po prawej stronie.
Mhm. Jakie to odmiany?
Powiem szczerze, teraz nie pamiętam dokładnie. Wiem, że ten na końcu to jest, no.
On ma takie białe na liściach, nie? Takie części.
Tak, to jest ten, no. Kurde, ciągle mi te nazwy wylatują z głowy. Jak kartki nie mam, to...
Jasne, nie wszystko trzeba pamiętać. Tak wyglądają te bananowce, które skończą też w gruncie, tak?
Tak, w przyszłym roku wylądują na pewno gdzieś w gruncie.
W szklarni od razu inne powietrze, co?
Tak, tak. No to też taki nabytek od Krzysia w tym roku. To jest ten Ensete Monte Bliardi bodajże, nie, no.
Mhm. Tu widzę jakieś rozsiewane, rozczłonkowywane kaktusy.
No, opucje mrozoodporne. Dostałem akurat w prezencie, jak goście byli. No i teraz się ukorzeniają. W przyszłym roku też wylądują w gruncie.
I tak to, kochani, wygląda. Sami powiedzcie, warto przyjeżdżać, popatrzeć i pokazać później, że co można zrobić w ogrodzie. Jedni mają ogrody wielkie, pokazuję. Jedni mają ogrody średnie, jedni małe. Rosną takie rośliny, siakie rośliny między bananami, jukami, palmami, agawami. Rosną też zupełnie inne rośliny, których na przykład też byśmy nie znali, a jak u kogoś zobaczymy, to podoba nam się to i jesteśmy w stanie po prostu u siebie coś takiego też dosadzić, ale najpierw trzeba to podejrzeć i gdzieś zobaczyć, bo człowiek by nawet o tym nie wiedział często.
Tak, no ja mam jeszcze w planie kupić jubę dużą i ją posadzić, bo to jest, tak, to,
No właśnie, Jubea duża czeka. Marzenie. Tak jak z tą butiagrusem.
tak.
No właśnie, a marzenia, jak to mówią, trzeba spełniać. I pamiętajcie, że zapalniamy Polskę z BestPalm.pl i żegnamy z Opola. Cześć!
Cześć.